Sytuacja, w której uczestniczymy, była nieunikniona. Znaczy, nie ma wątpliwości, że Diana Lelonek musiała dojść do tego punktu, w którym, katastroficznego punktu, w którym jesteśmy. Diana Lelonek, artystka wizualna, aktywistka, w swoich pracach jakby od początku prowadziła taki rodzaj gry i z jednej strony z nauką, z drugiej strony z aktywizmem. Nauka, przede wszystkim nauki biologiczne, zainteresowanie roślinami i bardzo głęboki, wykonywany w tym kierunku research. To coś, co zawsze w jej pracach było obecne i uczestniczyło. Natomiast wydaje mi się, że nawet te najwcześniejsze prace Diany, czyli te, kiedy stare fotografie toczą walkę z pleśnią, czy też może raczej pleśń zdobywa tą płaszczyznę, którą są fotografie. Te prace, które pokazywaliśmy już w Galerii Arsenał, które są po prostu wynikiem właściwie przywrócenia godności zdegradowanym przedmiotom, śmieciom znalezionym w parku i pochylenie się nad faktem, że posiadają one jakby kolejne swoje życie, że rozwijająca się na nich roślinność, mchy i porosty są właściwie nową wartością, którą być może należy chronić. Wszystkie te prace Diany zawsze zawierały w sobie taki komponent zbliżającej się klęski, zbliżającej się katastrofy i wydaje mi się, że w tym momencie przemówiły najbardziej. Diana Lelonek od zawsze była skupiona na aspekcie kryzysu klimatycznego i naszych relacji z otaczającym nas światem. Jesteśmy częścią tego świata, a jednocześnie jesteśmy takim potężnym destruktem w tym świecie. Jesteśmy taką siłą niszczącą. Mamy tego właśnie efekt. Mniej więcej rok temu planowaliśmy wystawę Diany Lelonek, która oczywiście wyglądałaby kompletnie inaczej niż ta w tej chwili. Do tej wystawy nie doszło w wyniku pandemii. Czyli to była jedyna wystawa, którą musieliśmy przełożyć. Przełożyliśmy ją na ten moment kwietniowy i znów nie możemy jej otworzyć dla publiczności, co tylko powiększa jak gdyby dramatyzm sytuacji. I właściwie ta wystawa jest wynikiem przemyśleń, wynikiem refleksji, wynikiem tego, co się Dianie w ciągu tego roku pandemicznego przydarzyło. Jest też bezpośrednio związana z taką naszą propozycją, kiedy nie mogliśmy zrealizować tej wystawy rok temu, zaproponowaliśmy artystce miesięczną rezydencję w Galerii Arsenał. Jeden z filmów prezentowanych na wystawie jest wynikiem tej rezydencji.
Mamy do czynienia ze znakomitą artystką, bardzo świadomą, bardzo jakby dobrze rezonującą z rzeczywistością. Słuchajmy tego, co ma do powiedzenia w swojej sztuce.
Dzień dobry, nazywam się Diana Lelonek i witam na mojej wystawie Kompost w Galerii Arsenał w Białymstoku. Tutaj mamy, jak widzimy, <laughs> całą przestrzeń galerii, która została zaaranżowana na taki trochę postapokaliptyczny krajobraz. Wystawa składa się z kilku prac. Możemy tutaj zobaczyć dwa widea. Jedno z nich pod tytułem Formy przetrwania, a drugie pod tytułem Kompost, obydwa zrealizowane w 2020 roku, oraz całkowicie nową pracę pod tytułem Wyjście ludzi z galerii, którą będziemy mieli też okazję za chwilę zobaczyć. Jest to praca fotograficzna. No i generalnie ten cały kompostownik, który widzimy za nami. Możemy teraz się po nim przejść i trochę o nim opowiedzieć. Aranżacja tej wystawy też nawiązuje do tematu, czyli do takiego zagadnienia kompostowania, która jest taką metaforą rozkładu materii, przepoczwarzania się materii z jednego stanu w drugi. A na tą instalację składają się zarówno organiczne materie, jak i też tytułowy kompost, jak również chociażby gnojówka roślinna, która powstanie na pewno w momencie, kiedy już będzie można wystawę obejrzeć fizycznie. Ale też ważnym elementem tej wystawy są po prostu przedmioty, które zostały przeze mnie wyszukane, znalezione w magazynach Galerii Arsenał. Są to rzeczy, które po prostu były składowane w magazynach. Są to elementy pozostałości po scenografiach z poprzednich wystaw, a różne elementy, które kiedyś tworzyły tutaj wystawy, jak również elementy sprzętu, który właściwie możemy znaleźć w każdej galerii, w każdej instytucji kultury. Tak więc te dwa aspekty tej naturalnej materii i tej właśnie takiej instytucjonalnej tutaj razem ze sobą kompostują. Konstrukcja też jest taka, że możemy swobodnie po tej przestrzeni oczywiście sobie spacerować. Bardzo jest to wystawa do oglądania na żywo, a nie online, ponieważ jest to wystawa bardzo sensualna. Jesteśmy tutaj zanurzeni w zapachu, w wilgoci, która z tego kompostu się unosi. Tak, no i właśnie W kompozycji tej wystawy możemy znajdywać różne, różne rzeczy. Tutaj mamy na przykład projekty remontu elektrowni, który jest drugim budynkiem Galerii Arsenał sprzed kilku lat. Mamy tutaj też elementy pracy pozostawionych przez innych artystów, chociażby <laughs> możemy rozpoznać tutaj fragmenty grzybów z poprzedniej wystawy Izy Tarasewicz. Tak więc też mamy taki recycling, a te wszystkie rzeczy po prostu są powtórnie <laughs> tutaj użyte i kompostują. Zobaczymy, co z tego wyniknie dalej. Jest to też bardzo, koniec końców, przemyślana ekspozycja i za różnymi z tych przedmiotów tutaj umieszczonych kryją się też historie, tak? Historie konkretnych wystaw, które kiedyś w tej przestrzeni były pokazywane, historie konkretnych przedmiotów, czy jakichś elementów właśnie scenografii, czy odrzutów, które na przykład zostały nawet nigdy nie użyte, tak jak tutaj widzimy ten zestaw plastikowych kuwet. To są właśnie elementy, które zostały po instalacji jednego z artystów, ale artysta ich nie potrzebował, więc nie zostały one użyte na ostatecznej wystawie. Jeżeli chodzi o pozostałe prace, które tutaj są prezentowane, są wkomponowane w tą przestrzeń wystawy. A jest to właśnie chociażby wideo pod tytułem Kompost, czyli zatytułowane tak samo jak wystawa. Wideo, które powstało w 2020 roku, zostało wykonane początkowo w ramach rezydencji, na której byłam w Szwajcarii, w Lugano, ale oczywiście to była rezydencja online. I również opowiada taką historię wizji przyszłości. Właściwie mamy tutaj na tej wystawie bardzo dużo takiego science fiction i takiej postapokaliptycznego kontekstu, a jednak nie jest to też oderwane zupełnie od rzeczywistości. Oczywiście tutaj szczególnie w wideo formy przetrwania, które możemy oglądać w kolejnej sali, jest to kontekst bardzo mocno związany właściwie z tym, w czym obecnie się znajdujemy. Wideo formy przetrwania powstało na początku pandemii, kiedy podjęto decyzję o zamknięciu wszystkich instytucji, kiedy właściwie okazało się, że tak naprawdę z dnia na dzień te instytucje po prostu zostały zamknięte i pojawiły się takie pytania, co dalej. A wideo formy przetrwania bazuje na mailach, które dostawałam od różnych instytucji, O odwołanych wystawach. Natomiast wideo to nie jest właściwie dokumentacją tych maili, jest taką wizją surrealistyczną, trochę science fiction, napisaną od nowa na podstawie tych rzeczywistych maili, gdzie tematem głównym nie jest sama pandemia, ale tak naprawdę pytanie w ogóle o inne katastrofy, które wokół nas cały czas są. Czy to też widmo katastrofy klimatycznej, czy też chociażby to, z czym musimy również, to, czemu musimy również stawiać czoła, czyli kryzys demokracji, czy różne kryzysy polityczne. No i stawia pytanie o to, jak wobec tego wszystkiego ma się odnaleźć sztuka, jak właściwie mogą się odnaleźć, czy też nie odnaleźć instytucje sztuki. Jaka przyszłość tak naprawdę nas czeka. A więc wideo Formy Przetrwania jest takim tutaj bardzo ważnym elementem tej wystawy, nadającym właściwie też wydźwięk innym pracom. W ostatniej sali widzimy zdjęcie, pracę stworzoną specjalnie dla Galerii Arsenał na tą konkretną wystawę. Przedstawia ona Galerię Arsenał. Jest pewną wizją możliwej przyszłości galerii, szczególnie w kontekście obecnych problemów, z jakimi też instytucje muszą się mierzyć. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam Państwa do oglądania, znaczy mam nadzieję, że już niebawem będzie możliwe obejrzenie wystawy na żywo.